No witam cię, widzę, jestem Przemek, to jest g4skins i dzisiaj będziemy testować skrzynki od was. Tak, zapowiadałem sobie na ostatnim streamie i na przedostatnim streamie, bo teraz też gdzieś tam robimy sobie daily w tym sierpniu na razie. Zapowiadałem właśnie, że będzie taki odcinek, także mieliście jakiś tam czas na zszykowanie tych skrzynek dla mnie. Myślę, że będzie jakaś fajna nowa dostawa. Zobaczymy, zaraz przetestujemy, czy będzie oddawało tak jak ostatnio, czy się będzie niestety na minus. Oby na plus, oby na plus. Co, można początek przypomnę o swoim kodzie promocyjnym, tak jak to zwykle u mnie bywa. Kod PRZEMKO z trójeczką w środku i z O na końcu, 5% do doładowania, złoty 60 na start. Ogólnie daje profity jak żaden inny kod. Jeżeli macie oczywiście 18 lat, możecie sobie go użyć, gdzieś tam będziecie mi fajnie pomagać w rozwoju kanału, także będę wdzięczny. No i co, może rozlosujemy sobie w tym momencie skinka za ostatni film. Tak, ostatnio wrzucałem od stówy do kosy. I tutaj była do wygrania taka emeczka. To jest Spider Lily Field Tested. Ogólnie bo jest w bardzo niskim floacie. Patrzyłem sobie w ekwipunku, bardzo ładnie wygląda. W ogóle nie jest zdarta, więc myślę, że git. Pytanie, kto będzie szczęśliwcem, który wygra taką Philip E9N. Okej, weźmiemy sobie taką radę do serca, a ty, stary, jeżeli chciałbyś sobie przyjąć taką emeczkę do ekwipunku, musimy potwierdzić pod tym filmem. Także widzimy się w komentarzach. No i co? Mamy rozlosowane, wszystko jest, pełny ekran, ładujemy i zaczynamy otwierać skrzynki. Zobaczymy coś tam, co żeście tam zmontowali dla mnie. Tutaj mamy skrzynki użytkowników. Ja jeszcze uwielbiam ostatnio się upewniać, czy się nagrywa. Nagrywa się, dobra. Mamy to. Dobra, i co tutaj mamy? Przemku, Przemku. I właśnie myślę, czy znowu właśnie brać kurcze pieczone jakiś losowo, czy na przykład gdzieś tam iść jakimś schematem. Chyba będziemy brać losowo, ale zawsze jest tak, że jak otwieram, zawsze znajdzie się ktoś później na live i mi napisze: o, moją skrzynkę minąłeś. I jakby tak jest zawsze, nie? Otwierzę sobie, bo coś mi tnie. No tutaj niestety nie dało. Damy jeszcze jedną próbę. Zobaczymy. No nie, tutaj akurat te 50% zdecydowanie na gruby, gruby minus. Aha, bo ja sobie odświeżyłem i muszę od nowa wpisać. Dobra, mamy. Zobaczymy jak to będzie wyglądać. Coś może droższego, byśmy załadowali, powiedzmy, nie wiem, damy na razie od 10 zł. Od 10 zł mamy ta, aha, szkoda, że to się ogólnie nie... Aha, czy nie ma, to nie mogę sobie ustawić od 10 do góry, żeby mi szło. No dobra, no dobra, w takim razie tutaj mamy Przemku Love. Tu jest 10% na kosę. Ej, kojarzę, nie wiem, czy akurat tej skrzynki ostatnio nie otwierałem, ale stestujemy sobie jeszcze raz, czy 10% mi wystarczy. Niestety nie, niestety nie wystarczyło. Tutaj akurat na minus w sumie po raz kolejny już dzisiaj. Przemku Kot, ej, tej akurat nie kojarzę, to sobie też chyba po 3 razy myślę, że będziemy testować, będzie raczej ok.
Ja wam przypomnę, w lewym górnym rogu macie, widzowie, kod na dobreziele.pl. Jeżeli jesteście yerbiarzami, możecie sobie użyć mojego kodu i macie 5% zniżki na całe asortymenty na stronie dobroziele.pl. Także polecam, warto, używam i gdzieś tam zawsze fajnie, bo jest taniej. Przemku albo wóz. <laughs> I to dobra, nazwa mi się podoba. Oj, oj, oj. Ej, dobra, jakiś tam delikatny budżecik jest na takie właśnie szaleńcze próby. Zobaczymy, zobaczymy. Ostatnio takie próby ładowaliśmy. O, a. Dobra, dobra. Pierwsza tak zwana rozgrzewkowa, widzowie. Pierwsza jest rozgrzewkowa zawsze. Wiem dlaczego, wiem dlaczego. Bo musi tak, testowe musi być. Na testowym nie dało raz. Testowe nie da. Kurwa, dało. Czyli da drugi raz, da drugi raz. Patera. No i dobra, no i dobra. Co prawda jesteśmy na minus tej skrzynki. Jesteśmy na minus tej skrzynki, to w sumie kloka ponad. Ale no cóż, no cóż. Nie zawsze będzie oddawać. Przemku knife. Przemku dawaj, dobra, zobaczymy taką skrzyneczkę. Tu jest też w sumie co, no tutaj mamy zysk, aha, czyli mamy 50% na to, że będzie zwrotka i 50% na to, że będzie gruby minus. Zobaczymy, zaryzykujemy. I tutaj, okej, ej, tutaj dało, patrzcie, zawaliście tutaj dało. Tu mamy dyszkę, dwie dyszki i tutaj mamy, no dobra, dobra, budujemy powoli, budujemy powoli budżecik. Dobra, raz mi dała, ja nie jestem, znaczy jestem zachłanny delikatnie, jeżeli chodzi o G4 Skinsa, ale tym razem się powstrzymam, tym razem dam radę. Co my tu mamy? Przemku 10%. 10% z jajami. Okej, dobra, też damy trzy próby, damy trzy próby. Zobaczymy, zobaczymy. No niby w sumie 2% to jest sporo. Ja już trafiałem lepsze skiny na mniejszych procentach. No tu niestety jest dyntka. A, no dobra, no dobra. Nie będziemy męczyć tej skrzynki, bo ewidentnie, ewidentnie dać mi żadnej koski nie chce niestety. Co my tu mam? Dobra, może przejdziemy sobie pięterko wyżej. Pięterko wyżej, może 30 spróbujemy teraz, zobaczymy. Jestem Przemku prosta kaska. No to jak prosta kaska, no to zobaczymy. Mamy 117 wkładu, zobaczymy, ile będziemy wyciągać. Mam wrażenie... Uuu, ej, tu dało dobrze, akurat te petki są drogie. Ej, nie dało dobrze? Ej, aha, ja myślałem, że to będzie chociaż 200 przynajmniej. No dobra, jeszcze raz. No i po co mi to było? Aha, i po co mi to było? No nie, no akurat tym razem tutaj się nie udało niestety. Dobra, dobra, dobra. Przemku case 1. Ja właśnie, mnie chyba musi nazwa przyciągnąć, wiecie, ja jestem wzrokowcem i jak coś się nazywa chwytliwie, też w sumie pracowałem w sprzedaży długo, więc jakby takie, że wiecie, chwytliwe rzeczy gdzieś tam mnie bardziej przyciągają.
Dobra, tutaj, no tu jest średniawa, średniawa, no nie oszukujmy się. Nie dało tutaj jakoś, aj, tu jest za 1800. No ona wygląda, ej, w ogóle czy ona jest zdublowana, czy jakby, czekajcie, aż sobie sprawdzę, tu jest dobra, aha. Aha. Uuu, ej, ta skrzynka jest mocna. Ona jest mocna, ją na pewno otworzę. To ona jest, i tu jest to samo, tak? Okej, nie wiem, czy po prostu ktoś zrobi dwa razy taką samą skrzynkę, czy one się jakoś dublują. Nie wiem, jak to funkcjonuje ogólnie. Przemku AK, dobra. Aha, czyli tu jest to. No dobra, damy temu trzy próby. Trzy próby damy. No dobra, no dobra, powiedzmy, że jesteśmy powiedzmy, że na zero, bo tam dwie dyszki w plecy jakoś przebolejemy. Ale fajnie byłoby zobaczyć naprawdę jakiś srogi, srogi profit. Tylko pytanie, z jakich skrzynek? Tutaj nic nie widzę. Przemku proficik, czyli to jest skrzynka, której profitu miał na pewno nie będę. Dobra, nie patrzę w sumie na to, jak to daje, co tam jest ciekawego. Mamy 130 wkładu, zobaczymy, ile będzie do wyjęcia. No te kartele, one chyba nie są zbyt drogie, co? No dobra, damy jeszcze jedną szansę. Tak randomowo. No dobra, no dobra. Druga jest prawie na zero. Co nie zmienia faktu, że tak ogólnie ta skrzynka się niestety nie zwróciła. Przemku V2. V2 to mi się kojarzy z Metinem, kiedyś się ekspiło na V2 na pająkach. Muszę to otworzyć. <laughs> Kto grał w Metina? Napiszcie w komentarzu, jaką graliście profesją. No ach, to były piękne czasy. No dobra, tutaj jest niestety minus, ale dobra, jeszcze damy temu szansę, na spokojnie, na spokojnie, to się dopiero rozkręca. Przekręciliśmy maszynę, dobra, dobra, zostawiamy to niestety. No to co, pięterko wyżej, widzowie, powiedzmy stóweczka może? Może stóweczka, zobaczymy, zobaczymy. Tu widzę, że za stówę też jest w sumie sporo skrzynek. Przemku Fate. Okej, czyli ta jest na gruby minus, ta jest na minus. Czyli mamy 90% na to, że będą plecy. Dobra, spróbujemy dwie, zobaczymy. Patrzcie, blisko, blisko tego fejda. Kurczę, pieczona. No i niestety jesteśmy dyszkę zarobiliśmy tylko z tej skrzynki. Przemku bez drop. Dobra, co tutaj mamy? Tutaj mamy, aha, tutaj na to mamy 60. Nie lubię takich procentówek, ale spróbujemy. Dobra, damy temu szansę. Bo czemu by nie? O, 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 no i git, no i witam państwa. Dobra, mamy 3 na 3% trafiona kostka. Dobra, jest dzisiaj naprawdę pierwszy jakiś fajny profit w tym odcinku, bo to kosztowało łącznie 360 zł, wyciągnęliśmy chyba tam było 800 z tego co widziałem dobrze, czyli fajnie, naprawdę jest fajnie. Przemku knigę, Knaik? To miało być, nie wiem co tam miało być napisane, ale dobra. Och, takie pandorki, jakby przyjąć. No dobra, no dobra, ja jestem... Czuję, że to będą 5, że będzie 5 teków, prawda?
No, no, ale ta skrzynka, ona ma potencjał, ona ma potencjał. Ładujemy ją jeszcze raz. Ja czuję, że ona coś da. No dobra, są rękawiczki, jesteśmy na zero. Jesteśmy na zero. Ostatni taniec, tak zwany ostatni taniec. A, no nie! No nie, no czujesz to? No dobra, no nie, dobra, nie męczę jej, bo... Przemku 40%. No dobra, czyli tutaj mamy... No to jest akurat tak średnio worth skrzynka, no ale spróbujemy, spróbujemy. No dobra, raz wróciła, czyli jesteśmy na zero, tak? Jesteśmy na zero, dobra, damy jeszcze jedną szansę. No w sumie 40% to jest dużo. No ale nie na tyle, żeby trafić te rękawiczki dwa razy. Dobra, trafiam je przynajmniej trzy razy teraz, patrzcie teraz. Przynajmniej trzy razy są rękawiczki. Raz jest też okej, raz jest też okej, nie ma tragedii, ale gówno ty. No dobra, ale to akurat ta skrzynka była fajna, ona mi się akurat podobała, bo w sumie 40% to jest całkiem sporo, Przemku 20% knife. Okej, czyli ona jest, okej, no tu jest fajny proficik, jeżeli coś tam siądzie. Zobaczymy, zobaczymy, da. No i fajnie, mamy jedną kosę, przynajmniej tu już nie dociągnie niestety. Tylko pytanie, czy ja z tego 630, to no okej, fajnie, jesteśmy na jakiś delikatny plus. Dobra widzowie, w takim razie co? Jeszcze jedno piętro wyżej, może teraz... Oj nie, 2 złote, nie, nie, nie. 200 może teraz wrzucimy. Ej, w ogóle jest mega dużo drogich skrzynek, fajnie. W ogóle dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć skrzynki od was, ale tylko takie drogie, czy na przykład ładujemy od stówy do góry, nie? W sensie nie otwieram za dychę, za 50, tylko stówa to jest najtańsza skrzynka w tym odcinku. Myślę, że też spoko. Też będzie jakiś fajny Przemku Lolam, okej, zobaczymy. Też będzie jakiś fajny taki dreszczyk emocji, taka nutka hazardu. Także spróbujemy, zobaczymy. Dobra, mamy 500 zł tutaj. No i tu w sumie... No dobra, no dobra. No dobra, tak szybko jak tutaj weszliśmy, tak szybko wychodzimy. Nie bardzo korci te za 2000, nie? Och, ona mnie korci, ale ja będę otwierał. <laughs> I czuję, że będę augi trafiał, te, znaczy augi Famasy. No to musi być, naprawdę tu musi być ten Famas 100%. Dobra, Przemku gruby profit. Co mamy tutaj? Też ten, ja nie tak nienawidzę naklejek. W ogóle jeżeli chodzi o naklejki, o skrzynki z naklejkami, skrzynki z naklejkami na tej stronie totalnie mi nie siedzą, nie? No właśnie, ja zawsze trafiam najtańsze naklejki.
A jak trafiam drogę, to niestety na underdogu. Ale taki już mój żywot niestety. G4. Na G4 Skinsie po prostu. Dobra, tu mamy... Ok, czyli tu jest... No jest fajny profit. Chociaż nie, no bo w sumie to jest 3% na... Nie, dobra, ta skrzynka mi się nie podoba, jej nie będę otwierał. Taka jest sobie. Ej, tu jest tych skrzynek jeszcze więcej. O kurde, Przemku M4 ten sam procent. Ej, ta będzie fajna, okej, ta jest fajna. Damy jedną szansę. Mi się wydaje, że... Okej, tu będzie... Uuu, tu jest mega dobry profit z tego, dobra. No to teraz jestem zachłanny. Daję trzy szanse, dolewam yerby i zobaczymy, czy moja zachłanność... No i niestety, niestety, niestety. 600 zł było zainwestowane, a nie, 1000 zainwestowane. Uuu, synu. Nie, nie, nie. Tak się bawić nie będziemy. Dobra, lecimy. Kolejne pięterko. Od 400 mamy jakieś skrzynki. Jeszcze droższe, czy... Ej, ile to w ogóle skrzynek drogich? Nie, dobra, widzowie, chyba naprawdę zrobimy ten odcinek z waszych skrzynek, bo to jest naprawdę... Naprawdę, no jest ich sporo, naprawdę jest ich mega, mega dużo. Jest bardzo dużo nowych względem ostatniego odcinka, więc naprawdę to mi się podoba. Dobra, robimy tak. Dwie testowe, odczarujemy tak jak ostatnio. Dwie testowe robimy i... Uff. Dobra, nie, bo tu było za blisko. Robimy trzy testowe i czwarta robimy, i czwarta trafiamy hola. Uff. Dobra, już prawie żałowałem, że to było testowe, no ale to ręce do góry. Nie, ręce do góry, jest hol trafiane. Ajajaj, no znowu tak blisko! Tak blisko, nie? I byłoby, och, byłbym taki zarobas. No nie, no lipa. Dobra, damy jeszcze od Vitroxa. Od Vitroxa zobaczymy. Tutaj bez testowego, tutaj załadujemy sobie, tu jest ganglin do trafienia. Uuu, ale trafiamy maka, kurczę pieczone. Szkoda. Szkoda, że trafiamy tego maczka. O Jezu, czy ja wyszedłem? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. No i co? Będziemy chyba zaraz otwierać tamtą za 1800. W ogóle, którą mamy minutę odcinka? Ej, 15 minut już nagrywam. Dobra, otwieramy to, robimy testową. To jest tak zwany rozchodniaczek, widzowie. Tak jak zawsze na streamie robię rozchodniaczka jakimś grubą batelką. Tak samo tutaj. Trzy testowe i czwarta będzie otwierana normalnie. No, na to akurat nie liczę, na tą emeczkę nie liczę, ale no taki bajonecik jakby kurde wypadł, jakby go przytulić. No i kurde co, dwa razy go trafię?
No nie, no ale tak jak mówiłem, za trzecim to otwieramy. Albo będzie profit, albo będzie gruby, gruby minus. Ale no, kurde lipa, no nie podoba mi się to, nie podoba mi się to, widzowie. No niestety, dzisiaj jest lipa. Nie oddało. Ostatnio naprawdę był mega dobry profit na tych skrzynkach od was. Teraz niestety nie oddało. Dobra, w takim razie patrzę, jakiego skinka wam to mogę rozdać. Powiedzmy dzisiaj coś może do 15 zobaczymy, co my tutaj mamy ciekawego na stronce. Zaraz coś będę wypłacał. A tutaj mamy... No tutaj akurat nie bardzo jest coś ciekawego. W ogóle strasznie długi odcinek mi wyszedł. Nie planowałem aż tak długiego, ale to nic, dobra. Gryfa w sumie rozdaje dosyć często. Dobra, damy jeszcze jedno w prawo. Czy coś będzie ciekawego? A co my tu mamy? Co my tu mamy? Nie chcę jakoś bardzo tutaj przedłużać, więc chcę szybko znaleźć skina po prostu, którego chcę wam rozdać. Dobra, dobra, dzisiaj będzie do wygrania taki kalaszek. Kalaszek, widzowie. Także co, jeżeli chcecie go wygrać, no to łapeczka, subskrypcja i komentarz bardzo ważne, no bo dzięki komentarzom losuję. Także taki kałaszek z Field Tested za 16,64 będzie do wygrania dla was pod tym filmem. A my się widzimy następnym razem. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się i cześć.